Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie, kolejne wydanie Piwnych Okazji. Zaczynamy oto szą oferta do dwudziestego czwartego sierpnia przy zakupie dwóch czteropaków Ambera chmielowego dziesięć pięćdziesiąt za czteropak, a przy zakupie dwóch piw z serii Best Beer z browaru Staropolskiego cztery złote za butelkę. To propozycje Auchan. My przechodzimy już do Żabki, oferta do dwudziestego trzeciego sierpnia. Tutaj przy zakupie i zwrocie dwóch sztuk Miłosława niefiltrowanego lub Pilsnera trzy dwadzieścia za sztukę. Ekorabaty teraz są w Żabce, można się zapoznać. Opuszczamy już Żabkę, przechodzimy do Aldiego, oferta do dwudziestego sierpnia, w praktyce pewnie dłużej. Piwo Hulaj Dusza, czyli piwo konopne z browaru Błonie, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Wychodzimy z Aldiego i już jesteśmy w Lidlu, oferta od osiemnastego sierpnia do wyczerpania zapasów zapewne. I tutaj mamy zestaw propozycji kraftowych przede wszystkim, ale są też akcenty regionalne. Browar Bojanowo, seria Quantum Brewing i ryżowa I P A za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę, piwo dostępne tylko w Aldim. Następnie browar Pinta i Farmhouse I P A siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę za to piwo. Idziemy dalej. Browar Moczybroda, Żar Tropików lub Nektar Bogów, czyli piwa, które już się w Lidlu pojawiały, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Browar Minister powraca, tym razem z piwami Salty Trip lub Magic Spoon, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za butelkę. Funky Fluid, puszeczki, a w puszeczkach Hazy A P A lub Gelato Pina Colada, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za puszkę. Tyle samo zapłacimy za puszki z browaru Birbant, również osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za piankę lub Limbo. I na koniec jeszcze mamy taki akcencik zwierzynieckie. Zwierzynieckie przy zakupie czterech puszek dwa trzydzieści dziewięć za sztukę wychodzi. Tak to wygląda w tym tygodniu. Mam nadzieję, że coś tam z tego skromnego, kolejnego niestety skromnego wydania Piwnych Okazji dla siebie wybierzecie. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Tradycyjnie życzę udanych zakupów, tradycyjnie wszystkich pozdrawiam. Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Cześć!